Czy tracisz setki złotych miesięcznie, nawet o tym nie wiedząc? Jeśli jesteś na emeryturze lub jesteś blisko przejścia na emeryturę w Polsce, to, co się wydarzy, może całkowicie odmienić Twoje życie. Od 1 maja 2025 roku w polskim systemie emerytalnym nastąpią ogromne zmiany, a to, czego nie wiesz, może Cię kosztować pieniądze. Polski Zakład Ubezpieczeń Społecznych, ZUS, ogłosił aktualizacje, które mogą oznaczać więcej pieniędzy dla niektórych i stracone szanse dla innych. Jeśli nie podejmiesz działań teraz, możesz stracić premie, które zostały przyznane, aby wesprzeć Cię w tych trudnych czasach. Ale jeśli zrozumiesz tę zmianę na czas, może to być Twoja szansa na dodatkowe 300 do 600 zł miesięcznie, a nawet więcej. Zacznijmy od pierwszej dużej niespodzianki. Tysiące polskich seniorów od dziesięcioleci odprowadza składki do ZUS. Mimo to wielu z nich nadal otrzymuje emerytury, które są zdecydowanie za niskie. Ale teraz nowa zasada będzie nagradzać emerytów, którzy regularnie płacili składki. Jeśli Twoja historia płatności jest czysta i kompletna, możesz automatycznie kwalifikować się do 3,5% wzrostu miesięcznej emerytury. Dla niektórych może to oznaczać setki złotych miesięcznie, tylko za bycie konsekwentnym. Ale oto prawda, jeśli Twoja historia płatności pokazuje luki, możesz w ogóle nie kwalifikować się do tego bonusu. Dlatego tak ważne jest, aby zalogować się na swoje konto ZUS lub odwiedzić lokalny oddział i sprawdzić swoje zapisy, zanim będzie za późno. Ale to nie wszystko. ZUS wprowadza przełomową zasadę dla małżeństw, taką, która może zmienić wszystko dla wielu rodzin. Jeśli ty i twój małżonek jesteście małżeństwem od ponad 25 lat, możecie teraz połączyć swoje składki emerytalne. Oznacza to, że partner zarabiający mniej, często kobiety, które pracowały mniej godzin lub zarabiały mniej, mogą zobaczyć, jak ich emerytura drastycznie wzrasta. Wyobraź sobie kobietę, która obecnie otrzymuje 2000 zł miesięcznie. Zgodnie z tą nową zasadą mogłaby zacząć otrzymywać 2500 zł, po prostu łącząc swój kapitał emerytalny z kapitałem męża. To nagroda za długoterminowe partnerstwo i wspólny wysiłek, a ma ona na celu zapewnienie parom stabilności na emeryturze. Ale pamiętaj, to świadczenie nie jest automatyczne. Musisz się o nie ubiegać. A jeśli przegapisz okno, możesz stracić okazję na zawsze. To nie wszystko. Od lipca 2025 roku seniorzy powyżej 75 roku życia będą uprawnieni do nowego bonusu dodatkowych 300 zł miesięcznie, znanego jako dodatek dla seniorów. Jest to zupełnie nowy program, który ma pomóc osobom starszym radzić sobie ze wzrastającymi kosztami, lekami, ogrzewaniem i podstawowymi potrzebami. Zostanie on dodany do obecnej kwoty emerytury i może dać wielu seniorom trochę więcej spokoju.
Ale oto szczegół, którego większość ludzi nie zauważy, ten dodatek nie jest przyznawany automatycznie. Musisz się o niego ubiegać. Kwalifikujesz się tylko wtedy, gdy jesteś obywatelem Polski lub długoterminowym rezydentem UE, mieszkałeś w Polsce przez co najmniej 10 z ostatnich 20 lat i możesz wykazywać problemy zdrowotne związane z wiekiem. Jeśli zostanie zatwierdzony, oznacza to dodatkowe 3600 zł rocznie dla najbardziej narażonych. Teraz, jeśli jesteś osobą, która nadal pracuje nawet po przejściu na emeryturę, mamy dla Ciebie również świetną wiadomość. ZUS postanowił zwiększyć nagrodę dla tych, którzy zdecydują się pozostać aktywni. W przeszłości praca po przejściu na emeryturę oznaczała, że Twoja emerytura rosła o 5% rocznie. Ale teraz ta liczba wzrasta do 7%. Jeśli Twoja obecna emerytura wynosi 3000 zł i będziesz pracować przez kolejne 3 lata, Twoja miesięczna emerytura może przekroczyć 4000 zł. To ogromna różnica i pokazuje, że Twój wysiłek jest doceniany. Seniorzy, którzy nadal przyczyniają się do społeczeństwa, będą teraz nagradzani bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. A co z tymi, którzy pracowali przez całe życie, ale otrzymywali niskie pensje? Jeśli jesteś kobietą z ponad 35-letnim stażem pracy lub mężczyzną z ponad 40-letnim stażem pracy, a twoja emerytura jest nadal niska, ZUS ma teraz coś również dla ciebie. Nowy bonus zapewni ci dodatkowe 100 zł miesięcznie za każde 5 przepracowanych lat powyżej minimalnego. Jeśli przepracowałeś 45 lat, możesz otrzymywać dodatkowe 200 zł miesięcznie. To prosty sposób, aby podziękować za lata twojego poświęcenia. Kolejna duża aktualizacja dotyczy osób niepełnosprawnych. Jeśli posiadasz orzeczenie o poważnej niepełnosprawności, możesz przejść na emeryturę 5 lat wcześniej niż inni. Ta zmiana oznacza, że osoby z poważnymi problemami zdrowotnymi nie muszą czekać dłużej, aby uzyskać wsparcie, na jakie zasługują. To uczciwy i współczujący ruch i dotyczy zarówno mężczyzn, jak i kobiet, niezależnie od ich poprzedniego statusu emerytalnego. Co więc powinieneś zrobić dalej? Najpierw upewnij się, że masz dostęp do swojego cyfrowego konta ZUS, znanego jako PUE. Od maja 2025 roku wszystkie wnioski o te nowe świadczenia muszą być składane online. Odwiedź najbliższy oddział ZUS lub poproś członka rodziny o pomoc w założeniu konta. Następnie sprawdź historię swoich składek, poproś o pisemny szacunek emerytury i przygotuj dokumenty, takie jak akty małżeństwa, zaświadczenia o niepełnosprawności lub dowód długiej historii pracy. Jeśli uważasz, że kwalifikujesz się do któregokolwiek z nowych bonusów, nie czekaj. Złóż wniosek wcześniej, szczególnie jeśli zbliżają się Twoje urodziny lub niedawno osiągnąłeś wiek emerytalny. Opowiem prawdziwą historię, która może Cię zainspirować. Janina, emerytowana nauczycielka z Krakowa, pracowała przez 42 lata w szkołach publicznych. Zawsze płaciła składki na czas, ale była zszokowana, gdy odkryła, że jej emerytura wynosiła zaledwie 2300 zł, ledwo wystarczało na czynsz, jedzenie i leki.
Po zapoznaniu się z nowymi zmianami w ZUS i porozmawiała z lokalnym doradcą, złożyła wniosek o premię za historię pracy, połączyła swoją emeryturę z emeryturą męża i złożyła wniosek o zasiłek dla seniorów. 3 miesiące później jej emerytura wzrosła do 3100 zł. To różnica 800 zł każdego miesiąca tylko dlatego, że podjęła działania na czas. Jej historia jest potężna, ale nie jest wyjątkowa. W Polsce są tysiące osób takich jak Janina, ludzi, którzy ciężko pracowali przez całe życie, a mimo to nadal zmagają się na emeryturze. Różnica między tymi, którzy nadal się zmagają, a tymi, którzy w końcu znajdują ulgę, często sprowadza się do jednej rzeczy – wiedzy. Wiedzy, do czego masz prawo. Wiedzy, kiedy i jak się zgłosić. Wiedzy, że pomoc istnieje i że na ciebie czeka. To nie są tylko drobne aktualizacje. To decyzje zmieniające życie. A teraz miliony polskich seniorów nawet nie wie, że kwalifikują się do otrzymania większej kwoty pieniędzy. Może twoja matka lub ojciec jest jednym z nich. Może twój sąsiad lub przyjaciel nie zdaje sobie sprawy, jak blisko jest lepszej emerytury. Dlatego tak ważne jest, aby dzielić się tymi informacjami. Nigdy nie wiadomo, kogo może uratować jedna mała rada. Zadaj sobie pytanie, czy regularnie sprawdzasz swoje zapisy w ZUS? Czy pomagasz swojej rodzinie zrozumieć te zmiany? Czy jesteś pewien, że nie tracisz setek złotych, które słusznie zarobiłeś? Jeśli nie jesteś pewien, nie czekaj. Te nowe zasady zaczną obowiązywać 1 maja 2025 roku. Ale twoja szansa na przygotowanie się zaczyna się już teraz. Jeśli ten film ci pomógł, udostępnij go komuś, kto może go potrzebować. Upewnijmy się, że żaden senior w Polsce nie zostanie w tyle tylko dlatego, że nie wiedział, co się zmienia. Zapisz się, aby otrzymywać codzienne aktualności na temat ZUS-u, emerytur i porady finansowe, które pomogą Tobie i Twoim bliskim żyć godnie i bezpiecznie na emeryturze.